Hej, witam was w moim yy, pierwszym odcinku Zagrajmy w Nanomice, a ze mną nagrywa
Ja.
ja, <laughs> ja nie mogę, Julka. Dobra, tylko dzisiaj nagrywam Nanomicę, tylko yy, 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 gdzie ty jesteś?
W basenie.
W basenie, no to ja już do ciebie idę. Yy, myślę, że znacie tę grę i nagrywam pierwszą serię dopiero. Zagrajmy w Nanomicę. Nie wiem, czy to tam się mówi Nanomite czy Nanomice, ale okej. I nagrywam z Julką. Wiem, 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 dawno nie nagrywałam. Yy, zagrajmy w M S P, ale yy, już bo nie miała, o, program mi się zepsuł, ale już mam, już go naprawiłam. Więc wiecie, i ogólnie nie miałam czasu na nagrywanie, yy, ale jeszcze do tego program mi nie działał i musiałam odinstalowywać i zainstalowywać. Proszę bardzo, to jest Julka, chodź do niego. Nie. No to dlatego nagrywam Nanomicę. Dobra. Jak widzicie, kąpiemy się ładnie w basenku. Ja tu wchodzę na to szybko.
Hmm.
Mieliśmy nagrać przed chwilą Zagrajmy w M S P, ale pomyślałam tak, że to zagramy. Nagrywamy sobie to. Mam, mam. I jestem tu, dobra.
No super.
Jak, jak coś, nazywam się Kieraska kropka p l. Yy, no i no i po prostu Kieraska kropka p l się nazywam.
Au.
A tutaj moja Julka spadła. <laughs> No serio, to jest dla ciebie takie trudne.
Ja.
Trudne.
No.
Czy to jest łatwo? Robisz sobie tak, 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 tak. No tak. I, i już masz. O, o, spadłam. A nie, nie spadłam. Ha, ha, ha. Dobra, więc tak.
Śmiałabym się, gdyby
Ym, co robimy?
Idziemy na jakiś room, gdzie będziemy tam.
Yy, nie, ja chcę tu, ja chcę tu. Ja chcę tu. Ja muszę tu być. Nie, jestem tu, znajdź mnie. Wiem, że mnie znajdzie, ale okej.
Dobra, jadę.
Nie, pójdę tam, pójdziemy tam. Gramy w chowanego, ha, ha, ha.
Mm.
I będę teraz nagrywała i Movie Star Planet, i Nanomicę. Dobra, chodźmy, a nie tyle gadamy. Ona tu idzie! Musisz mnie dotknąć, ha, ha, ha. Uuu, ona mi tu idzie, boję się. Jestem z drugiej strony. Siema.
A gdzie tam?
Jestem na czubku, jej. Cieszmy się.
Uuu, pa, pa. <laughs> Ale poleciałam w dal. What the fuck?
Mam.
Fuck ty!
<laughs>
Zaraz cię dogonię. Co ty taka panienka z parasoleczką? Ty, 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 ty. Ty, ty, nie uciekaj mi tak. A teraz wiem, jak cię... Ogon się nie liczy jak coś. Chodź tu do mnie.
No.
Wiesz, że mogłaś spaść na dół. Na dół. Jesteś!
Nie, był ogon.
Nie, byłaś cała.
U mnie był ogon.
Nie był ogon, byłaś cała.
Uuu. No ja, no ja bym chciała zagrać w jakiś tam...
Dobra, idziemy na jakiś inny serwer, żebyśmy coś robi, ro, żebyśmy coś robili, robiły. Sorry, robiły. Na room sześćdziesiąt pięć ja idę.
Nie spadaj!
Czekaj, stój w miejscu, stój w, w miejscu.
Yeah. Okej. <laughs>
No, czekajcie.
Powiedziałaś to, jak już byłam w norce.
O! Dedom. Dobra, kurde, to potem to zrobię. Czekajcie, ja tu chcę... Czekajcie, ja coś tu muszę zrobić takiego, takiego, po prostu takiego.
Cii, nie pytaj się, co zrobiłam.
Co zrobiłaś? Bekę?
Uuu. Czy ty zjadłaś? Ożywię cię. Żyjesz! Teleport. A, teleportuję cię tu do mnie.
Jestem już tym szamanem.
Nie?
Dobra, my tam coś tu swoje sprawy załatwialiśmy, nic nie było, po prostu nic. Swoje takie sprawy, więc wiesz.
Zabij się, dednijmy, musimy coś zrobić. Dziękuję. Stój. No kurde, czemu ty jesteś szamanem? O, już. Ha, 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 ha. Idź ta.
Czemu?
Co mi życie? Co? Nie możesz mnie ożywić. Przecież ja weszłam do norwy. Dobra, teraz ci coś będę musiała pomóc. Tak, nie lubię tego też. No, nic nie było. Dobra. Jak się to... Oj, dobra, <laughs> prawie powiedziałam. Schodź tutaj, stój na tym czubku. I się nie ruszaj. Muszę coś załatwić. Nie tu, na czubku. Czekaj, chodź tu. Dobra, dedaj. I wtedy też dodaj, chodź. No kurde, nie mogę dotknąć. Dedaj. Nie tak, nie w ten sposób. Zaraz też dodnę. Dobra, poczekaj. Jestem szamanem? Kurde, dodamy. I jak ci powiem stań w miejscu, to błagam stań w miejscu. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Wi-Fi się nam zepsuło. Przepraszam! Coś nawklikałam normalnie. Dobra, jak naprawię Wi-Fi, na szczęście umiem, to ją strolujemy. Okej? Okej, no to poczekajcie. Zaraz to zrobię i ją trolujemy, pamiętajcie. Oczywiście z, y, wezmę taką strzałą zwalę. Jak który to był przycisk? Ojej. Ojeju, masakra. Ja nie mogę. Który to był przycisk? Nagrywa się jeszcze, nagrywam, dobra. Nagrywa się. Dobra, przepraszam, zaraz to wszystko zrobię pauzę i jak już wszystko będzie, to ten, nie będziemy patrzeć się na takie coś. Yy, za chwilę obiecuję, za chwilę się widzimy jak Wi-Fi. Okej, jesteśmy, wszystko już jest okej, pamiętajcie, nasze trollowanie.
Wyjdziesz dzisiaj na rower?
Muszę się jeszcze zalogować, bo tu wszystko nam po prostu masakra, przepraszam.
No bo wtedy pójdziemy sobie na przykład do Chińczyka.
Już do niej dzwonimy, logujemy się, no i zaczynamy trollowanie. Trollololo Julka, trollololo Julka.
Będzie. Oczywiście nie w ten sposób. E, sorry, wi- e, Wi-Fi mi ten opuściło, ale e, nagrywało się. Już nagrywamy dalej.
Obiad mi spadł na ziemię.
Oczywiście nie od nowa. Zrobiłam pauzę, bo wiesz, nie, nie będą się patrzyli, nie? E, dobra, więc tak. Ja muszę jeszcze raz wejść.
Nie, w cudzysłowie. Obiad mi spadł na ziemię.
Nie no, po co ja to...
Wyjdziesz dzisiaj na rower?
Eee, teraz o tym będziemy gadać. No, wyjdę. Nie, na rower nie, nie, nie.
No bo wtedy pójdziemy sobie na przykład do Chińczyka.
Nie, dzięki. Dobra, teraz nagrywamy. Potem po nagrywaniu wszystko się yy, ble, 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 le, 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 i wszystko zrobimy po nagrywaniu. Dobra, więc tak. Yy, co ci jest?
Pokaż im agor kropka i o.
Obiad mi spadł na ziemię.
<laughs> Już chyba mamy tytuł. Obiad już spadł na ziemię. <laughs>
Nie, w cudzysłowie. Obiad mi spadł na ziemię.
Ja nie mogę. Je, je, je. Mm, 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 mm. Beka, beka, pyka.
Zaczekaj.
Pamiętacie? My tutaj z widzami mamy taki plan, więc wiesz.
Ja byłam na tym. Na
Pokaż im agor kropka i o.
Yy, dobra. Nie, takiego trollowania nie.
Mm.
Dobra, jak Julkę stroluje. My to was strolujemy. Musimy cię, Julka, strollować, ale nie powiemy w jaki sposób. To będzie takie, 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 po prostu to będzie takie, mm, takie, takie. Idziemy na sześćdziesiąt pięć.
Zaraz mi się jeszcze kola wyleje, bo ją niechcący szurchnę.
Zaczekaj.
Spoko. Kurde, muszę dednąć.
Ja nie.
Ja byłam na tym.
Tu też muszę dednąć, bo tu nie będzie pasowało, prawda, widzowie? I napiszcie y, sposoby na trollowanie w komentarzu. Okej, tu będzie może... Nie, tu nie jest tak fajnie, naprawdę. Tu? No chyba nie. Oczywiście ta komenda nas zabija. Ojejciu, jeszcze raz muszę się zabić.
Zaraz mi się jeszcze kola wyleje, bo ja
Kurde, będzie.
E, tu nie.
niechcący szurchnę.
Ta, kola.
Już się boję.
Ja nie mogę. Czemu musimy być w takich miejscach? Ojejciu, no czemu? Dobra, może tu będzie pasowało. Czekajcie, zobaczę. Y, tu nie. Dodamy.
Albo dobra, poczekajcie. Damy, tu nie. Tu. Tak, tu, stój w miejscu, błagam cię, postój. Jesteście gotowi? Poczekajcie.
Kurde, będzie...
Co, co, co?
Już się boję.
Boisz się? He, no nie wiem, czy...
No i tak spadłem.
Tak, na pewno? Będzie ci smutno, gdy... Ja... Boisz się naprawdę? Chcesz towarzysza? Nie, no nie! Jeszcze raz, bo to nie jest takie, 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 takie.
Nie wiem. Nie.
Po prostu...
<laughs>
Nie. Jeszcze raz. Ale stój, niczego się bać nie trzeba.
Albo dobra.
Chodź, dednij. Tu.
Jak się de... Mor.
Musimy znaleźć do tego doskonałą mapkę, po prostu musimy. O, dednij.
Mor. Oj.
Tu nie, dednij. No może nie, no nie, nie, tu nie, dednij. Dednij, dziękuję.
No i tak.
Tu nie, dednij. <laughs> Tu nie, bo nie jestem szamanem. A będziesz chciała towarzysza?
Bo mnie lubią.
Nie wiem.
Ciebie nie.
Nie.
Sama? Okej, sama, okej. Tu.
Albo dobra.
Będziesz chciała, okej. Ja dedam. No.
Jak się de...
Wpisz ukośnik killy.
Mor.
No, mord też może być. Trollol, dedaj, kill lub mord. Haha. My tak bardzo chcemy cię strollować. Jeszcze raz dedaj. O Boże, czemu ciągle ty jesteś szamanem?
Zrób cięcie.
No, dedaj po prostu, dedaj.
Bo mnie lubią.
Ta, lubią cię jak nie wiem co. Dobra, dedaj. Y, tu. No to... Czekaj, stój, wiem. Nie ruszaj się, stój w miejscu, jak ci powiem chodź, no to wtedy chodź. Nie, no powiedziałam coś, no ej, proszę cię o coś.
No.
My chcemy tu coś fajnego zrobić, a ty co?
<laughs>
Nie wiem, czy to będzie takie doskonałe, ale jak tu nam się nie uda, to yy, gdzie indziej, oczywiście.
To jest trollowanie. Tak.
Trolujemy Julkę, to też będzie tytuł.
Zrób cięcie.
Oczywiście.
Dobra, czekaj. Cięcie.
Zaraz zrobię. Strolujemy przeciwnika. Chodź tutaj, o tu, na to. Na ten czubek.
Uuu.
O Boże, palcem pokazuję. Nie, na ten czubek, o tu. Tu. Towarzysza czy nie towarzysza? Nie.
Jesteś gotowa na trollowanie? Dobrze. Bum!
To jest trollowanie.
Nie. O jadzie. Dobra, cięcie chciałaś?
Tak.
Dobra, strolujemy jeszcze raz siebie.
Ej, chodź na chwilę.
I...
No weź, no chodź.
Bum! What the...
Ale to, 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 ale wiesz, to fajne jest.
Dobra, robimy cięcie. Widzimy się za chwilę.
Czekaj.
O, szesnaście minut nagrywamy. Yeah. Dobra, jesteśmy... Nie troluj mnie, znaczy nie zabijaj.
Teraz patrz na to.
Wiem, że to nie było trollowanie, ale nazwałam to trollowanie, żebyś się przestraszyła.
Chodź tu. To jest takie fajne. Tu, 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 tu.
I nawet napisałam. Widzowie już wiedzieli, że chcemy cię strollować.
Jeszcze na tej mapce.
Oczywiście. No, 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 no. No weź!
O, latające myszy.
Nie, nie pozwalam ci, nie dotykaj mnie.
Nowy tytuł.
No, ja ci na to nie pozwalam.
Tak, tak, tak. Czekaj, czekaj, czekaj.
No weź, nie dotykaj mnie.
Chodź, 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 chodź. Chodź tu, na tą część, tu.
No,
Ej, chodź na chwilę.
Ja już mam nowy plan.
jak?
O.
No weź, no chodź.
Nie. Nie.
Boże, muszę iść do siostry.
Ale wiesz, to fajne jest.
Okej. Jej.
Teraz patrz na to. Chodź tu. To jest takie fajne.
Wiem, że to jest fajne.
Nie, tu, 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 tu.
To jest fajne. Juhu!
Dobra.
Jeszcze na tej mapce.
O, ale cię wyszczeliło.
O, latające myszy. Nowy tytuł.
Co to jest?
Tak, tak, tak. Czekaj, czekaj, czekaj. Chodź, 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 chodź. Chodź tu, na tą część, tu. Ja już mam nowy plan.
Zniknęło.
O. Boże, muszę iść do siostry.
Nie da się.
No ta, teraz na to liczysz, że pójdziemy tam. No fajnie, wiesz? Ja już się wolę zabić, bo po prostu mnie dobijasz.
Gada się Kacper. Gada się Kacper.
Mazet haha. Mm. No ta, ta nic nie robi.
Najlepsze to wczoraj.
Nie mogę się od razu zabić.
Nie, Magdę.
Ile nagrywamy, nagrywamy, nagrywamy.
I moją mamę. Y, y.
osiemnaście minut.
Najlepsze to Kacper wczoraj. Pokaż.
Doskonale się robi.
Przedwczoraj.
Co to jest?
Do ciebie.
Co to jest? <laughs> What the fuck? Też tak chcę.
Zniknęło.
Dziękuję, że mi to znika.
Wiem.
Joto.
Wiem!
Nie da się.
Nie poddajemy się, wciąż walczymy, nie poddaj...
Wiem.
Nie, no było, Julka.
Gada się Kacper.
Co?
Gada się Kacper.
No wiem, bo on jest taki, taki, taki... Dobra, kogo chcesz na tym odcinku pozdrowić?
Ile przedwczoraj. Nie, Magdę. I, i moją mamę. Y, y, ile to Kacper wczoraj.
Łapkujcie!
Pokaż cyc.
<laughs>
Przedwczoraj.
A no.
Do ciebie.
Dobra.
Ej, też nagrywam Q and A u ciebie.
Nie gadaj o tym, bo jeszcze będzie.
Nagrywamy u ciebie Q and A.
Nie, bo mu chodziło o piosenkę.
Wiem.
No właśnie, a nie żebym ja to właśnie czyniła.
Wiem.
Piosenkę. Dobra, a teraz dodamy, bo on mi się nudzi.
Mm.
Jupi! Jej. Dobra, już chyba kończymy odcinek.
Cześć.
What? Dobra, my już powoli odcinek kończymy.
Cześć.
Bardzo dziękujemy za, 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 yy, za co?
No, no maja.
Łapkujcie.
Za oglądnięcie filmu. Możecie łapkować, jeśli film Wam się spodobał. Dajcie łapki w górę. Oczywiście łapki w górę, bo chyba nie na dół.
Ej, też nagrywamy Q and A u ciebie.
Jeśli się... Co?
Nagrywamy u ciebie Q and A.
Nie. Na razie nie. Oczywiście jeśli film się spodobał, dajemy łapkę w górę, bo chyba to wiecie. A jeśli się nie spodobał, to już wolę, żebyście nic nie dawali. A jeśli bardzo mi się, bardzo się Wam podobają moje filmy, to nawet możecie dać suba, więc wiecie. No i bardzo dziękuję za oglądnięcie filmu i...
Cześć.
Julka, pożegnaj się.
Cześć.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku Zagrajmy w... co?
No maja.
Nanomice. Do zobaczenia!